Już w sobotę charytatywny bal karnawałowy w restauracji Warszawska 91 w Brzozówce. Będzie dobra muzyka, pyszne jedzenie, ale przede wszystkim odbędzie się aukcja dla Adasia Jeża. Kupując bilet wstępu lub też biorąc udział w aukcji, pomagasz dziesięcioletniemu chłopcu choremu na ciężką chorobę genetyczną, miopatię miotubularną.
To jest choroba genetyczna, ciężka choroba genetyczna. To jest choroba, charakteryzuje się zanikiem wszystkich mięśni, łącznie z mięśniami oddechowymi, dlatego jest na respiratorze, oddycha za pomocą respiratora. I nie je, prawda, nie siedzi sam, nie, no wymaga wszystkich potrzeb, zaspokajania wszystkich potrzeb życiowych.
Miałam to szczęście poznać Adasia i rodziców. U Adasia jest taki największy problem ten, że Adaś nie mówi i takim dla niego największą taką barierą jest to, że jednak nie rozumiemy się z nim, prawda? Na zajęciach właśnie uczymy się tych sposobów komunikacji z nim. Usprawniam go również psychoruchowo i fizycznie. Adaś pomimo swojej choroby jest bardzo taki pogodny, wesoły, uśmiechnięty. Nigdy nie okazuje jakichś oznak niezadowolenia.
Zbiórka dotyczyć będzie funduszy potrzebnych na zakup maszyny, która jest niezbędna do codziennego funkcjonowania Adasia.
Wydarzenie, które odbędzie się w sobotę, będziemy zbierać Adasiowi na kaflator, który mu pomoże w odkrztuszaniu, po prostu nie ma odruchu kaszlu przez tą chorobę i dlatego musimy zakupić takie urządzenie. Koszt takiego urządzenia to jest 20 tysięcy ponad. Do tej pory nie potrzebował tego urządzenia, ale po ostatnich sytuacjach, które miał, już się mu zrobiła niedodma płucna. No niestety teraz to będzie potrzebował.
Organizatorem wydarzenia jest zespół Gimnazjum imienia Ofiar Katynia i Szkoły Podstawowej imienia Jadwigi Królowej Polski w Lisiej Górze, a także Stowarzyszenie Dajmy Dzieciom Miłość. Patronat nad wydarzeniem objął wójt gminy Lisia Góra Arkadiusz Mikuła i klub parafii Lisia Góra w Chicago.